Proszę Państwa, za chwilę będziemy świadkami skoku z wysokości metr pięćdziesiąt w wykonaniu Pawła. Oto jego bolid, jak zwykle w świetnej formie. Jest wspaniały. Z ofertami kupna proszę zgłaszać się pod numer zero siedemset. Do Kroćset. Niezdarnie oplułem szybkę swojego przenośnego telefonu. Proszę zwrócić uwagę na przerzutki firmy Shimano. Ma się rozumieć. Wszystko w idealnym stanie, z nowym lakierem i oczywiście pan Paweł. Pora jechać. Prędzej, Mariuszu, to już się nagrywa. Do Kroćset, moja kierownica zdaje się szwankować. Nie przejmuj się tym. Muszę przyznać ci rację. Ała, boli mnie wszystko. Co ci najlepszego przyszło do głowy?